Dobra, chwila przerwy.
Okej, siemano. Dzisiaj jesteśmy u Patryka, ja jestem przejazdem.
Siema.
Tak tego wpadłem i Patryk układa dzisiaj kostkę z wujem naszym, Sławkiem, który już też był na kanale, bo on obspawuje te wszystkie rzeczy. Tego tuza, zresztą nasz ciągnik cały biały obspawywał, teraz obspawał tuza dla Jokera.
Ma ksywę MacGyver, nie bez powodu.
Tak, MacGyver, wszystko tu, układanie kostki, tu jakieś inne jeszcze rzeczy budowlane, a już jeśli chodzi o spawanie i takie konstrukcje chyba z metalu, no to wuja jest mistrzem, nie?
I madła.
Tak. Patryka kukurydza. Trochę popadało, nie? Teraz.
No i wczoraj była podlewana.
Tak, i tu do połowy widzę.
Kolega podlał deszczownią.
Aha. To dzięki, dobry sąsiad.
Najlepszy.
Dobra, co my tu mamy? Co ty żeś urzeźbił, bo ja nie byłem, nie widziałem.
Widły do palet, widły kupione nowe, ale karetkę sam zrobiłem. Jeszcze nie pomalowana od tej strony, bo wczoraj dokończyłem spawać, to od tamtej jest pomalowana, od tej nie.
Płaskowniki podejrzewam, że są z naszych stałych źródeł, czyli z...
Czyli złom Humaj, Balice, pozdrawiam Wojtka, bo to on wszystko tam ogarniał, co tam pracuje, na pewno nas ogląda. Bo od razu jak wszedłem, to było, o, Travi Garage.
<laughs> No.
To wszystko jest ze złomu, z Humaja i pospawane.
No i pracuje elegancko.
Także. Tak. No i
Ten tur, ile ten tur powinien podnieść?
no tonę na pewno.
Tonę wyrwie, co?
Wyrwie, no tam nie dźwigam jakoś nie wiadomo ile, bo nie chcę tego ciągnika w końcu złamać.
No ale ty ramę miałeś?
Znaczy jest z turem.
Jest rama z turem, ale miałeś jeszcze, zanim był tur, ten tutaj, co jest teraz, to była taka rama, tak?
Tak, sam zrobiłem. Musi być rama przez cały ciągnik. To w pół to tak...
No ale teraz jej nie ma, nie? Była inna rama.
Nie, jest inna, no. Teraz jest nowa.
Bo wcześniej ona była u góry, tak?
Nie, też tak. Jak tak.
No ale tu coś było jeszcze.
No to był taki ten odciąg, bo teraz jest taki, inny.
Aha, czyli to nie służyło jako taka rama, tylko...
No nie, bo tak to są te tury, co teraz większość jest, to tam jest w to okno okrągłe od kabiny mocowane. No ja akurat uważam, że lepsza jest rama taka. Mi nie przeszkadza do niczego, ona jest bardzo wysoko.
A to oryginalnie tak się z tym turem ten i się tak spasowała i tak siedziała, czy przerabiałeś?
Nie, to oryginał.
Oryginał.
A ta w okno, no przy tych naszych testowaniach pług trzyskibowy obracany, czy te agregaty wszystkie, czy cokolwiek z tyłu się zapina ciężkiego, no to taka rama jest lepsza na pewno.
Mhm.
Jak ktoś nie dźwiga tym ciągnikiem, no to ta rama w pół zupełności wystarczy. No ten ciągnik jest testowany maksymalnie, już na dwóch kołach jeździłem przed nich już kilka razy.
Do gry...
Już prawie bym ostatnio go przewrócił na bok. Bo jak z pewną łyżką mi tam nie mogłem zahamować, bo balastu z tyłu nie miałem i spadłem, no to już na boku siedział. Także już dres mi zagrał.
<laughs> No. Zbroja była już właściwie...
Tak. No i tu łyżka na kamerę.
No i tu Patryk, kurde, kupił łyżkę.
Tak.
Łyżeczkę do nabierania cukru do kawy, taka. Mhm.
Tak, bo pożyczałem od kuzyna i od kolegi.
Od Kamila pożyczaliśmy.
Tak, i od Mateusza.
Tak, ale tamte były większe, mniejsze, podobne?
Kamila była mniejsza, a Mateusza była większa, była dwumetrowa. Ta jest 1,80 m.
A jak była u nas hamownia, co hamowaliśmy białą perłę, to którą miałeś wtedy?
Od Kamila. To był łyżko krokodyl.
No właśnie, ale wydawała się, że też bardzo duża, nie?
Głębsza na pewno. Głębsza 1,60 m, ale głębsza.
Głębsza, właśnie Mhm.
Ta jest płytsza, ale szersza. No tu krokodyla mam w planach zrobić, na pewno, do obornika. Tylko tak go chcę zrobić, żeby go demontować w razie potrzeby, bo on będzie mi potrzebny raz do roku albo raz na 2 lata. A po prostu łyżka, no bo krokodyl jednak przeszkadza do pewnych spraw.
Mhm.
Gdzieś podjechać blisko się nie da, nie?
No.
No dobra.
No, tu na kameruj zakłady mechaniczne Magierów.
Tak.
Pozdrawiam panią Klaudię, co od niej tą łyżkę kupiłem, zamówiłem.
No i ekstra. Początkowo miała być łyżka.
Tak, z firmy tu, ale niestety no, tam nie mogliśmy się zgrać terminowo, łyżka była potrzebna na już i wyszło jak wyszło.
Patryk miał kasę, to od razu zadzwonił i na już potrzebował.
Tak, no na pewno z firmą Artur współpracy jeszcze nie zerwiemy, bo na pewno będą może i potrzebne widły do obornika, czy inne, czy tur do Władimirca, czy cokolwiek, no to
Tak. Patryk ma dużo krów, to tych wideł od obornika potrzebuje, nie?
no,
No i ten.
tak.
No i co?
Chodź, jeszcze pokażę.
Jeszcze. A tu co pokażemy? Może mieliśmy awarię, tak?
Tak, wąż, ale to nie będzie widać.
Przyczepy. Patryk, przywoziłeś co? Żwir?
Żwir tylko.
Ile ton?
8, wczoraj było 8.
Tam na przebitce, jak znajdę twój filmik, bo wysyłałeś na grupę, to wstawię, nie? Jak tam.
No wąż pękł od siłownika idzie do trójnika, akurat zostały, te dwa węże zostały stare, jak ją remontowałem. No i akurat ten wąż pękł stary.
No, to ta przyczepa już też kiedyś była, może dla nowych widzów nie ten, to Patryk tą przyczepę właściwie można powiedzieć, że zrobił sam, nie?
No, zabudowę kolega zrobił, ale resztę tych jakichś tam pierdół, to wszystko to...
Wszystkie instalacje, koła kupiłeś, opony, tak?
Tak, tak.
Pozakładałeś, uzbroiłeś, malował Rafał, nie?
Tak.
Rafał ten, co robi te 60. Takie dziwne. No i przyczepa wyszła no naprawdę koncertowo. Wymiar paletowy, tak?
Tak.
No, także... Nie no, fajne. Aż nam powiem wam szczerze, że żal było ją w ogóle do pierwszych... Co innego nowa kupiona i od razu jak to tam powiedzmy do użytkowania i rolnicy nie mają wyjścia. My tak jak uprawiamy rolnictwo hobbystyczne, to jak się człowiek napracuje przy tym wszystkim, to aż żal po prostu gdzieś tam używać, nie? To jeszcze pokażemy, Patrykowi się robi wiata.
No robi się już, ale rok.
<laughs> No, ale jakiś zarys jest.
Jeszcze podejrzewam, że z rok zejdzie.
Jakiś zarys jest, taka wiata na pewno fajna.
Do bizona.
Do bizon, no.
Już na podwymiar bizona jest robiona specjalnie.
Tak, bo kombajn też chcemy kupić.
Wysokością.
Tu Patryk ma 2 hektary ziemi. Także co 2 lata, może jak będzie płodozmian stosował, to bizon będzie musiał być, nie?
Kukurydza jest, na pewno już długo nie będzie tu kukurydzy.
No, bo z kukurydzą problem, nie?
Po 300 zł za tonę kontraktują także.
Chyba że do nęcenia ryb.
Nie, to kolega weźmie na kiszonkę.
Tak. Tu pług też był na kanale, jeszcze nie poskładany. Pozdrawiamy Mateusza, pewnie ogląda.
Ale pług się spawa już powoli, chodź, pokażesz.
O, ale Patryk już działa z pługiem w sumie. Widzicie, ja nie jestem zorientowany.
Tu już są te blachy nowe spawane, to wtedy pokazywaliśmy.
A, widzisz, to wtedy Mati przywiózł?
Tak. To już są spawane.
Bo to się co, urwało?
Nie, były takie już...
Wytłuczone były.
Tak, liche. To są nowe. Nowe, no dociążam bizona. Obciążniki.
Jeszcze, który? Czwarty ten?
Czwarty plaster dzisiaj przyjechał.
Do ile jeden waży plasterek?
A nie wiem.
Czy musimy go zważyć, z ciekawości.
Ze 20 kilo?
No, myślę, że waży 20 kilo.
Z 25 może?
No. Chociaż nie, w sumie jak patrz, tu worek cementu 25 kilo, ale to w jednym kawałku to tak nie zmierzysz, nie? Dobrze.
No i tyle. Tu Patryk w czeluściach garażu ma jeszcze jakieś pomieszczenie, mówi, że robił. Ja nie byłem u Patryka z 2 tygodnie. Trochę światła. Tu jakaś taka... Co tu było? Jakieś patyki, kury?
Tak, tu świnie pewnie były. No tu wczoraj skułem koryta. To muszę poucinać, wyrównać.
Tak, bo Patryk tu kupił to gospodarstwo w sumie, także...
Coś tu się zrobi, chyba prawdopodobnie drzwi duże, żeby coś tu wepchnąć, czy przyczepę, czy rozrzutnik, czy samochód, cokolwiek.
Nawet samochód coś grzebać, nawet żeby nie mógł, nie?
No cokolwiek.
Tutaj mamy ten, stróża.
Tak.
Bańki pilnuje z paliwskiem. Także jak coś, to nikt nie ukradnie. I tu mamy taką graciarnię.
No.
Jeszcze jakaś instalacja by się przydała, nie? Jakieś...
Będzie wszystko. O, tu elementy do wiaty, do altany wysokich napięć.
Zresztą mamy elektryka, nie? Od spraw głównych. Jak Kubkobus. Co to?
Takie kotwy do ten, będę altanę robił. Tam mam te.
A, faktycznie, no.
No.
Żeby...
To się betonuje, to się drzewo się przymocuje.
No i pięknie. No i tak sobie Patryk działa na gospodarstwie. My akurat trochę mamy na to czasu, wszystko na takie graty, no bo nie mamy inwentarzu. Także se pracujemy, każdy gdzieś tam, Patryk jest kierowcą, ja jestem nauczycielem. Także trochę mamy, żeby tak sobie pogrzebać w warsztacie, czy tam w garażu.
O, tu będzie obciążnik z tego zbiornika.
A to jest zbiornik od czego?
Od jakiejś ciężarówki małej, czy busa.
A skąd go masz?
To ze złomu.
O.
Ze Skulska.
No, taki fajny, zgrabny, nie?
Kupiłem ze 2 lata temu, ale no, czeka, musi się uprawomocnić.
No to.
Dopiero będzie zrobione.
No dobra. To co, pokażemy jeszcze wam, słuchajcie, bo część ludzi Patryk tam stawiał na społeczność kiedyś chyba zdjęcie z błotnikami. Tu mamy jeden błotnik. To są od czego?
Od Belarusa.
Od Belarusa błotniki. Ten wiadomo, że musi być jeszcze założony, ale jeden Patryk założył. Było go chyba widać wcześniej na filmie, jak przejeżdżałeś. No, różne są opinie, nie? Bo ty masz co, na stałe ten błotnik?
Jaka opinia? Hejt jest tylko, nie opinia. Gówno burza.
No ale ludzie w komentarzach trochę muszą też tam jakby pokazać, wiesz, swoje zdanie i generalnie wygląda to bardzo ładnie. Fajnie zakrywa całe koło. Wręcz nawet mogłoby to koło być większe do tego błotnika, nie? No, ale lepiej mieć za duży błotnik niż za mały, nie? Generalnie. No tylko problem jest, znaczy problem, no tu inaczej się nie dało tego zamontować, nie?
No to w niczym nie przeszkadza.
No tak. Po prostu błotnik jest zrobiony na stałe, przyspawany. O, tutaj, do tej ośki od bizona. I tyle, nie?
Jeszcze na kamerę i ten, grubera kupiłem.
Chyba z miesiąc, dwa temu.
Aha.
11 łap, 2 metry, 2,10, coś takiego. Także no Bizon będzie miał co robić, bo jest 11 łap. Zazwyczaj jest 9 łap na ten metraż, a tu jest 11.
Mhm, ale on żadnych wałków nie ma.
No jeszcze nie. Będzie wał pakera jak.
Ale coś planujesz. Mhm. No i ekstra. To jeszcze wam pokażemy tutaj to miejsce, gdzie Patryk tą kostkę kładzie. Tu nasza betoniarka. Pamiętam, że rodzice ją kupili, to my byśmy mali. Ja to mogę mieć z 12 lat. Za 50 zł. I tyle, co ona przeżyła, to jest szok. Ludzie też już w komentarzach pisali, że sami laliśmy pomieszczenie tam pod tokarkę, że to się z gruchy bierze. No ale wtedy akurat były święta, czy niedziela, czy coś, czy sobota i z gruchy nie można było i taką betoniarką za 50 zł zalaliśmy. I Rafał tokarnię taką ma i toczy i nic się nie dzieje. Wspomniany wujek, który wszechstronnie utalentowany, obspawał nam wszystkie ciągniki. Zawsze jak przyjeżdża, to najpierw robi wielkie oczy, co ten Rafał nawymyślał, a później jakoś to wszystko się udaje, nie wiem. Chłopaki zdolne. O, a tutaj Patryka samochód, słuchajcie, z 2 lata nie wyjeżdżał.
Nie no, od listopada.
No w listopadzie tak, ale tak przepaliłeś tylko, nie?
Na myjni byłem go umyć.
No, ale nie widać jakoś, żebyś go mył.
Od listopada?
Astra w pakiecie OPC. Była też już na kanale, ale może dla nowych widzów. Koła z przodu ile cali? 19?
8,5 szerokość, a tył 9,5.
I też z tyłu 19 cali, 9,5 szerokość. Z tyłu fajnie, bo ta felga jest taka wciągnięta. Teraz no nie widać kunsztu tego samochodu, no bo jest tu w garażu ciemno. Ale no samochód robi robotę. Jak znajdę jakieś fajne zdjęcie, to na przebitce zaraz wam wleci. No Patryk naprawdę tutaj dba o ten samochód. Właściwie no kupił sobie go za kawalerki, teraz go tylko trzyma. Tak chyba już, bo szkoda jeździć z jakiegoś sentymentu. Fajnie.
Idziemy na obiad, nie?
W karbonie. Lampy świecą się. Jeszcze jest dokładka do niego, nie?
Tak.
Patryk kupił z 5 lat temu dokładkę do tego samochodu z karbonu. Nie, że obklejona karbon.
Za 800 zł.
Za 800
I leży na szafie u Aleksa w pokoju.
u naszego najmłodszego brata. No, także... Ale by się ją porysowała, a tak to leży na szafie i jest ciągle do dziś dnia jest ładna.
Nowa.
Nowa. Dobra, idziemy na kawkę. Dobrze, że już przestało padać, to wam trochę... Znaczy dobrze i niedobrze, no. Dla pola niedobrze, ale dla roboty dobrze. Chłopaki ściągają tutaj po takich sobie profilach. Ładnie, równo. Kosteczka fajna.
Także co? Tyle w tym materiale. Chcieliśmy wam pokazać tylko Patryka w sumie tura, nie? I jakieś tam aktualności. I co? Widzimy się w następnym odcinku.
Siema.